Każdy z nas, kto uczestniczył przez 3 dni w rekolekcjach wielkopostnych, może zyskać odpust zupełny pod zwykłymi warunkami. Także więc prosimy tutaj księdza Jakuba na koniec, by właśnie poprowadził tą modlitwę o otrzymanie tej łaski odpustu zupełnego i by nam udzielił rekolekcyjnego błogosławieństwa relikwiami naszego patrona, błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego.
Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie, wszystkim księżom za gościnne przyjęcie, wam za waszą obecność, bardzo liczny udział, złożone ofiary. Choć najbardziej cieszą się z tego, że tu jestem uczniowie i nauczyciele. Przynajmniej nie ma mnie 3 dni w szkole. W tych rekolekcjach nie było nic o Maryi, ale macie piękne wezwanie Kościoła, parafii i przychodźcie do niej zawsze wtedy, kiedy w życiu robi się ciężko. Niech Maryja wyprasza wszystkie potrzebne łaski i kardynał Stefan Wyszyński. Odmówmy modlitwy w intencji i w intencjach Ojca Świętego Franciszka. Pod Twoją obronę Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
uciekamy się,
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wierzę w Ciebie, Panie, coś mnie obmył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłość ci kazała krzyż na barki brać. W tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Tam przygarniesz nas do siebie.